Siema, z tej strony Kuposz. Chciałbym wam dzisiaj pokazać e, mojego autorstwa talię pod Henselta. Przez jakiś czas e, była ona na topce e, w Gwent Database. Tu jeszcze przy okazji pokażę, jak nam idzie na rankedach. Jesteśmy w top trzysta, nie jest źle. No i przejdźmy do talii. E, główne założenie to w pierwszej turze rzucić e, mistrzów oblężniczych. Ilu mamy? E, po to, żeby w następnych ruchach e, wrzucać te machiny. Fajnie się bufują, plus trzy za każde wejście maszyny. E, przy czym odejmuję im jeden, ale to nie jest duża cena, bo my będziemy grać cały czas właśnie na tylny rząd. E, jak uda nam się na początku uzyskać operatora i Margaritę, to oczywiście ją kopiujemy, po to, żeby mieć dwie. Będzie to mega combo, zwłaszcza przy Henselcie. Jeśli nie mamy Margarity, możemy skopiować wieżyczkę, też będzie nieźle. Mamy tutaj też posiłki, dzięki czemu możemy wyciągnąć więcej machin. Tak samo też balisty. Wieżyczki lub balisty. To jest podstawka i Margarita. W pierwszej turze też możemy rzucić Dijkstrę po to, żeby ściągnąć złoto z naszych jednostek. On się zbufuje i zazwyczaj mamy, bo mamy aż trzy nobilitacje, więc możemy spokojnie użyć jeszcze raz na wieżyczki. Trudno komukolwiek będzie przebić tą siłę w pierwszej turze. Zazwyczaj ludzie pasują. No chyba że mają bombę dwumiartową, choć ostatnio już przestali tym grać. Zważając na to, że w mecie teraz dużo Skellige jest, a oni się raczej nie bufują, więc bomba dwimerytowa jest bezużyteczna. Mamy też Keirę, która właśnie chroni nas przed wszystkimi damage'ami przeciwnika lub pogodą. Fajne jest to, że co dwie tury, czyli nie ma tak, że wrzucimy sobie na przykład trzy wieżyczki ją i ona broni tylko trzy wieżyczki, później cokolwiek wrzucimy, to ona już nie broni. Tak przynajmniej było przed chyba dwoma patchami. Teraz co dwie tury każdą jednostkę, która jest w tym rzędzie, ona będzie chronić tarczą. No i wiadomo, mamy też Shani do wskrzeszania, zazwyczaj Margerity w ostatniej turze lub też właśnie wieżyczek, które są podstawą tego deku. Medyków używamy w drugiej lub trzeciej turze. No i e, mamy Stenisa oraz Priscillę do lekkiego e, odchudzania deku.
Dobra, to zagramy sobie teraz talią Henselta.
Dosyć gadania! Bierzemy się do roboty.
Boberhook.
Chcesz pokoju? To o niego walcz.
Gramy na elfy lub krasnale. Mm, posiłki są. Margerita jest. Nenekę. Wskrzeszanie dobre. Wieżyczki. Wyrzucamy wieżyczki po to, żeby użyć e, posiłki. Kedwańscy nam dobrze zbufują. No i mamy nobilitację. Na pewno mamy ładny, e, ładną rękę na to, żeby mocno zacząć. No gościu, dawaj szybciutko. Zaczynamy od tego.
Jestem oficerem i dżentelmenem.
Zobaczymy, co on gra. Wtedy pomyślimy, czy rzucać w tej turze księcia z tenisa, czy w następnej. Pułapki, tak?
Jestem oficerem i dżentelmenem.
No, czyli nie jest to taki oklepany deck.
Nie damy sobą pomiatać.
Fajnie, fajnie, że są te pułapki, bo nasze wieżyczki nie będą miały tej samej siły.
Liczyłem, że tak powiesz.
Czyżby, czyżby grał na neofile? Jeśli trzyma gromy, to może być ciekawa taktyka. No ale mamy już sporą siłę. Jedyne, co mogę się bać, to bomby dwimerytowej. A tutaj jego błąd powinien siódemkę zabić. No teraz będzie mu trudno przebić. I jak widać po jego zachowaniu, zastanawia się, więc spasuje. Nie musimy ciągnąć dalej. Ładnie, ładnie dla nas się potoczyła pierwsza. O, fajnie mamy, dużo wskrzeszania.
Pokój jest bezcenny.
O, i idealnie. Operator skombuje się z dwoma margaritami i będzie ciekawie.
Można stworzyć niezły, niezły rój adeptów.
Wszystko w porządku?
O, jak pięknie. Stracił swoją główną broń. Teraz będzie mógł tylko użyć jej przy pomocy Aglais. A my pasujemy. Bo nie ma sensu ciągnąć. Teraz wszystko użyjemy. E, dzięki czemu będzie największe prawdopodobieństwo, że wypadną nam te wieżyczki, e, które są poniekąd e, podstawą budowania siły tutaj. Ale jak mamy e, dwie margerity, to można to zastąpić. Można zapomnieć o wieżyczkach. Sami adepci zrobią niezłą robotę.
Witaj, wybrańcze.
Mam nadzieję, że możemy ci ufać.
Mm, nie spodobała mu się Margerita.
Nie pocisz się w tej kurcie?
Od razu ją wyrzucił. O, ładnie, ładnie, wieżyczka.
Wyjedz parę!
No, czyli tak jak myślałem, będzie grał pod adeptów i prawdopodobnie będzie rzucał gromy na nich.
Jak mistrz sobie życzy. Wytrwałości, miły.
Twoje sztuczki cię nie ocalą, dła!
Tak jest. Buduje armię.
Czego chcesz ode mnie?
No, nam niestety ten wypadł.
Śmierci tańcz!
Wolelibyśmy wieżyczkę, ale
Liczyłem, że tak powiesz.
nie ma co narzekać, mamy fajną rękę.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Jakieś ostatnie słowa?
Oho, no, ładny ruch ze strony przeciwnika.
Hmm, tego nie było w podręcznikach.
Ale my się nie przejmujemy, mamy jeszcze Nenekę i Shani.
Paskudne rany, ale będziesz żył.
Jeśli nie masz piorunów, to dużo nie zdziała.
Śmierci tańcz!
No i co, trzy gromy mu zostały na ręce?
Jest wojna, to muszą być rany i krew.
Zobaczymy. A my, Shani oczywiście. Wieżyczka czy Shani? Nie, no lepiej chyba Shani będzie.
Chętnie pomogę, jeśli dożyję.
Lepiej wykorzystamy wtedy Henselta.
Twoje sztuczki cię nie ocalą, dła!
Bo wieżyczka i tak będzie się bufować od każdego złotego, jaki się pojawi.
Zamieniam się w słuch.
Jak szło to zaklęcie?
Dwóch? Jeden da... Jeden Dijkstra daje dwóch? To ciekawe. Aha, bo są dwie Margerity, no tak.
Wszystko w porządku?
Oho, czyżby nie miał gromu?
Nie zawiodę.
No to jest teraz... Albo Henselt, albo nobilitacja. Chyba lepiej będzie Hen- Henselta. Tak. Bomby dwimerytowej już nie ma.
Żołnierze! Do ataku!
No i piękny. Piękny widok. Jeśli nam nie zabije tych adeptów, to
Dosyć gadania! Bierzemy się do roboty!
będzie jeszcze ładniejszy widoczek. Widać słabą rękę miał, skoro ma jeszcze cztery srebrne karty w talii.
Robię co muszę.
O. No tak, pod adeptów to tych. Ta talia ma prawo bytu. No i zobaczmy, co... Czy on ma jakieś szanse to przebić jeszcze?
Jak szło to zaklęcie?
No i dziękuję. Tak się właśnie gra tym dekiem. Henselt z Margaritami. Także dziękuję za uwagę. I do następnego. Siema. A jakie jaja by były, jakby to się nie nagrało. <laughs>